Psalm 65, przewodnikowi chóru, psalm i pieśń Dawida. Tobie, Boże, należy się chwała na Syjonie i Tobie złożone śluby należy wypełnić. Ty wysłuchujesz modlitwy, dlatego do Ciebie przyjdzie wszelkie ciało. Wielkie nieprawości wzięły górę nad nami, Ty oczyszczasz nasze występki. Błogosławiony, kogo Ty wybierasz i przyjmujesz, aby mieszkał w Twoich przedsionkach. Będziemy nasyceni dobrami twego domu, twej świętej świątyni. Straszliwymi rzeczami odpowiesz nam według sprawiedliwości, boże naszego zbawienia, nadziei o wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich. Ty, który utwierdzasz góry swoją mocą, przepasany potęgą, ty, który uciszasz szum morza, szum jego fal i wrzawę narodów, mieszkańcy krańców ziemi boją się Twoich znaków. Ty radujesz ich nastawieniem poranka i wieczora. Nawiedzasz ziemię i zraszasz ją. Wzbogacasz ją obficie strumieniem Bożym, pełnym wody. Przygotowujesz im zboże, gdy tak przysposabiasz ziemię. Nawadniasz jej zagony, wyrównujesz jej bruzdy. Zmiękczasz ją deszczami i błogosławisz jej urodzaje. Więczysz rok swoją dobrocią, a Twoje ścieżki ociekają tłuszczem skrapiasz pustynne pastwiska, a pagórki przepasują się radością. Łąki przeodziewają się stadami, a doliny okrywają się zbożem, wykrzykują radośnie i śpiewają.